Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kanale Włóczykije. Ja mam na imię Kasia i ze mną chodzicie, słuchajcie, po flohmarktach i po sklepach używanych w Niemczech. Dzisiaj, słuchajcie, zrobimy sobie rozdanie. Ja robię ten film osobno, dlatego że ostatni film, który nagrywałam na... E, w zasadzie będziecie mieli obydwa w ten sam dzień, czyli jutro, e, czyli e, trzeciego sierpnia, dzisiaj chyba jest drugi, no, trzeciego sierpnia. Będziecie mieli dwa i rozdanie, i rozdanie, i, e, i normalny Flohmarkt, czyli PchliTarg, czyli spacer ze mną po Pchlim Targu w Niemczech. A robię to e, rozdanie, słuchajcie, w osobnym filmie, dlatego że ten Flohmarkt jest tak długi, mi tak długi ten film wyszedł, że stwierdziłam, podzielę to na dwie części. E, będzie tyle po prostu tylko rozdanie, to będzie pewnie krótki filmik, chociaż jak ja się rozgadam, to zawsze wychodzi to co najmniej dziesięć minut, więc <laughs> różnie może być. Słuchajcie, na temat rozdania. Robimy sobie rozdanie. Ostatnie rozdanie było w zeszłym roku. Teraz zrobimy sobie znowu. Będzie ono działać, słuchajcie, do piętnastego września aż, czyli do piętnastego września możecie pod spodem, pod filmem napisać rozdanie i bierzecie udział automatycznie. Oczywiście jedną ważną rzeczą, która jest tutaj ważna, to, że trzeba napisać rozdanie pod filmem i trzeba być subskrybentem mojego kanału. To są dwie rzeczy, w zasadzie nie jedna rzecz, tylko dwie rzeczy, które, które jeżeli nie, został, nie zostaną spełnione, to niestety nie można wziąć wtedy udziału jakby w tym konkursie. Słuchajcie, mam dzisiaj znowu ubrane coś na sobie. Ja nie wiem do końca, czy to są moje kolory, bo to jest taki, wiecie, brąz. To jest w ogóle bardzo ciężkie. Są to kamyczki i one, nie wiem jakie, może wy mi powiecie, powiecie, co to są za kamyczki. Jest to dość stare, bo tył ma bardzo dziwnie zamykany, wkłada się w takie coś tam, kiedy Wam go pokażę troszeczkę bardziej. I, i on jest bardzo też zimny, jak się go nakłada i po, po jakimś czasie dopiero się robi ciepły i wtedy tak nie przeszkadza, bo tak naprawdę to od razu razi aż wręcz, bo jest zimny, taki, wiecie, lodowaty aż. I dlatego myślę, że są to jakieś, jakieś prawdziwe kamienie, skoro e, są takie bardzo zimne w dotyku, nie? Myślę, że nie wygląda najgorzej. No nie wiem, czy to są moje kolory, taki brąz. Chyba bardziej perły bym szła jednak. No nic, e, słuchajcie, e, Miałam pokazywać biżuterię, więc od czasu do czasu będę pokazywać. Tak. Słuchajcie, co, e, tak jak powiedziałam, rozdanie pod filmem napisać po prostu słowo rozdanie i trzeba e, po prostu być subskrybentem. A ja Wam powiem teraz, e, co można wygrać. Można wygrać e, jedną rzecz, ale pokażę Wam trzy. I osoba, która wygra, może sobie jedną rzecz wybrać. Pierwszą rzeczą, słuchajcie, jest ten pierwszy piękny dzbanek od Karla Tielscha. W zasadzie go kupiłam bardzo niedawno, także jest nowiutki w zasadzie w naszym domu. Bardzo ładny, wyście go już też widzieli. Pokażę Wam jeszcze końcówkę, on jest piękna, ta sterczynka jest tutaj cudowna. I tu mamy tą sygnaturkę, dobrze ja pokazuję, nie, odwrotnie pokazuję. Tu mamy tą sygnaturę, ale wyście to już widzieli, więc to jest pierwsza rzecz, która bierze udział w tym rozdaniu. Drugą rzeczą są takie piękne łabędzie i to jest komplet, o takie. Dawno je kupiłam, bardzo dawno je kupiłam. One mają oczy Swarowskiego. O, zobaczcie, jak one są piękne. Nie wiem, czy te oczy będzie widać, że one się tak błyszczą. Chyba będzie widać. Chyba będzie widać. Słuchajcie, to jest Capodimonte. One są sygnowane, więc to nie jest byle co. Takie N. To jest Capodimonte. Tutaj też jest sygnaturka. Także obydwa to jest też jeden prezent jakby, nie? I ostatnią rzeczą jest taki rarytas, ale myślę, że każda z tych, z tych rzeczy jest rarytasem. Jest taka misa z Rosenthala Moliere. Piękna. Myślę, że jest dość stara. Pokażę Wam sygnaturkę. O, tak wygląda sygnaturka. Jest to fajna misa, troszeczkę wyższa, widzicie? I piękna. Myślę, że w witrynie będzie cudownie wyglądać. Nie jest nigdzie uszkodzona, ma też ładne złocenia tu naokoło. Tu ma rączki, także myślę, że to będzie też fajna wygrana. I tak, moi drodzy, trzy prezenty, w sensie wygrany, czyli ktoś to wygra, ktoś, kogo ja wylosuję, po prostu jest taki program specjalny do losowania na YouTubie. Zeszłym razem też go używaliśmy i tym razem też go użyjemy, który po prostu losowo, losowo wybiera jakąś osobę wśród komentarzy. No i wtedy sprawdzamy, czy ta osoba jest subskrybentem i czy ta osoba napisała rozdanie, nie? I wtedy kontaktujemy się z tą osobą, bądź ona się sama z nami skontaktuje. Słuchajcie, mail do nas jest pod, w, w opisie kanału, także można się spokojnie do nas odezwać. Na Facebooku też się możecie odezwać oczywiście, nie? I wtedy taka osoba albo się ona kontaktuje z nami, z nami, albo ja się kontaktuję z nią I ona mi poda wszystkie dane do, do wysyłki i wybierze sobie jedną z tych y, czy trzech rzeczy, nie? Także tak, myślę, że szybko wszystko wyjaśniłam. Czas macie do piętnastego września aż, dlatego że my dopiero prawdopodobnie we wrześniu będziemy w Polsce. Na pewno piętnastego będziemy w Polsce, bo piętnastego mamy urlop, od piętnastego mamy urlop. Gdyby się zdarzyło, że wcześniej, no to musi tak zostać jak jest, bo ja to ogłaszam teraz, więc nawet gdybyśmy wcześniej jechali, to ten konkurs działa do piętnastego września. Także już mamy sześć minut. Ja wiedziałam, że jak się rozgadam, to, to tak będzie to trwać i trwać i trwać. Słuchajcie, życzę Wam, życzę Wam miłej niedzieli, bo to wrzucę jutro rano. Życzę Wam również e, wygrania oczywiście, nie? Żeby ktoś fajnie sobie coś wygrał i, i, i wybrał to, co mu się bardzo podoba. E, widzimy się jeszcze, słuchaj, słuchajcie, jeszcze raz dzisiaj, czyli o szesnastej na, na spacerku ze mną po Pchlim Targu. Tam będę też pokaza- pokazywać tą moją ściankę tutaj, bo tu sobie troszeczkę inaczej zaaranżowałam ją i są nowe obrazy, nowe, stare obrazy, bo one nie są wcale nowe. No i zobaczycie. W ogóle PchliTarg był przepiękny, więc też warto zobaczyć. Ja Wam życzę, słuchajcie, miłego dnia. No i ym, szczęścia, nie? Żeby ktoś fajną rzecz wygrał. Pa!